Witam bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszej serii z Obliviona. Ja jestem MRM i jesteśmy tam, gdzie zakończyliśmy. Tak, od razu słyszę walkę. Jak to się teraz... Dobra. O, są skrytobójcy, widzę. O. No i po nim. Dobrze. No to wracając, co my zrobiliśmy? W pierwszym odcinku nauczyliśmy się podstawowych rzeczy. No i to wszystko. I znowu walka, to ja teraz w końcu powalczę. A nie będę leniuchować. No gdzie wy? O, tu jest skrytobójca. Dlaczego oni są wojownikami i się przemieniają w czerwonych ludków? No co tego to ja nie wiem. O, ma... Dobra. No to idziemy dalej. Co tu po nas? Wejście. A, dobra. 40 lat od czasów Jagarnathana i dobra, rozumiem. Jesteśmy dalej. Czy jest tutaj coś niebezpiecznego? Tyk. A, to jest... O, te to czekanie się nauczyłem kolejnej rzeczy. A jak to się skakało, mi się przypomnieć musi. No, gdzie wy jesteście? N? Nie. Jak się skakało, muszę sobie przypomnieć. Dobra. No to idziesz, idziesz, idziesz. Jeszcze dowiedziałem się, że tutaj będę mógł używać tak... O, właśnie, to jest to. Czyli to jak teraz użyję sobie klawiszu C, czyli do wyboru czaru, będę widział w ciemności. Uuu, tak to, no, tak to może być. A nie jakieś durne pochodnie. Pochodnie są niemodne. Dobra, brama jest zamknięta, to wyciągasz miecz, rozumiem cię. Też zobaczę zamkniętą bramę. O, potrzebny klucz. I ją będę walił. Dobra, wracając. Fajne jest oko nocy. Czy jest tu ktoś, kto chce nas zabić? Nie. O, fajne przejście. Coś mi tu nie gra. Poczekaj tu cesarzem. Chroń go własnym życiem. Dobrze. Po cholerę oni tam pobiegli. Coś mi tu nie gra. Chwila, to jest jaśniejsze, czy mi się zdaje. Nie mogę iść dalej, musi samotnie.
Dobra, cel. O, ty! A ty co tu robisz? No, wiedziałem, że to jest przejście. Wiedziałem, że to jest przejście. A ty co tu mi giniesz? Źle, że zginąłeś. Zawiedliśmy. No tak, no to podsumowując, dał mi cesarz amulet, który jest bardzo ważny i mam go dać jakiejś komuś tam, jakiejś babie. Dobra, co jeszcze szybko przywińmy. O właśnie, Jaufirę, czy jakoś nazywa. O, Jaufur. Niech... Jeden jest spadkobierca. Dobra, jak tam się dostanę? Muszę się wydostać z tych kanałów, rozumiem. Dobra, kanały. O, możesz wybrać klasę umiejętności główne twojej klasy lepiej. Dobra, o, no to się cieszę, własna klasa od razu. I tak, będę się specjalizował oczywiście w ukrywaniu się, bo to lubię to, mi się właśnie podoba. Czynniki, które wzrosną o 5 punktów. No to tak. Tu wezmę na, może, dobra, szybkość, to będzie mi się przyda. Zwinność. Już więcej coś mogę? O, już więcej nic nie mogę. Wiesz, które będę chciał używać? No to tak, na pewno wezmę sobie lekki pancerz, atletykę, akrobatykę i jeszcze mogę coś sobie wybrać. O, celność wezmę, a nie ma ostrza, a czy jestem już tym specjalizowany. Blok, handel, o dobra, handel wezmę, ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze dwa. Sporo tych rzeczy jest, no to niech będzie alchemia i iluzja. Dobra, czarów nie będę się specjalizował, no to niech będzie blok. A, to można jeszcze przewinąć pewnie. Czy ja zgadłem, czy nie zgadłem? No oczywiście, że to można przewinąć, to ostrza. To tutaj lepsze są rzeczy na jakieś, po co mi handel, po co mi alchemia, to sobie mogę coś lepszego wybrać. No to weźmiemy oczywiście skradanie się i jeszcze co tu... Przemiana, retoryka, o co chodzi? Walka wręcz. Dobra, tego nie będę brał, bo i tak to jest bardzo proste. Sobie może jakiś, sobie tu wziąć. A weźmiemy sobie, niech będzie ta retoryka, będę bardzo miłym kotkiem. Nazwa postaci, no niech będzie nazwę, będzie to Kotek. Własna, stwórz klasę Kotek, dobrze. Okej. Tak, na pewno moją klasę. Byłem blisko.
A co pokonało? Dobrze. Tak rozumiem. Dobra, będziesz trzech trupa, rozumiem cię bardzo. Dobra. A co mi broni ty. Broni. Co mi broń wywaliło? Niedobrze, co mi broń wywaliło? Bierzemy oko strachu. Wystraszenie do poziomu... O, mam kolejną zdolność. A i tak wolę to. Dobra, dlaczego mi wywaliło broń? Ty, gdzie moja broń? No. No, dobra, czy te bronie mają jakąś wytrzymałość? Jakby ktoś wiedział, to bym bardzo był szczęśliwy. Jakby ktoś wiedział, czy jest takie coś jak wytrzymałość. A mam, o, amulet królów. No jak może się ześliznąć, jak chcę go nałożyć na coś? A, rozumiem, mi coś pewnie się zniszczył już ten mieczyk, już rozumiem. No to weźmiemy sobie jeszcze, możemy to sobie wziąć na trójkę. To na trójkę, a oko strachu na czwórkę. Idealnie. Leczenie pomniejszych ran na piątkę, albo nie, dobra, już tego nie będziemy brać. Jak teraz to usunąć? Dobra, niech będzie, pomyliłem się, potem się coś z tym zrobi. No to zniszczył mi się miecz. Zniszczył mi się miecz, dobra, idziemy dalej, tutaj. Biedny Glejor. Nie bój się, zaopiekuję się twoim złotem, a ty nic nie masz nigdy. Dobra, no to idziemy tym przejściem, które jedna chama, ja mówiłem, że tutaj coś będzie. A, bierzemy oko nocy. C. Haha, ja widzę, a wy... O, skrzynka, bardzo łatwe. O co tu chodzi, to ja nie wiem. No i raz mi się nie udało, raz się udało i wszystko gotowe. Potrzebny jest klucz. Klucz Bartka. Dziura. O, wyjście z kanałów już? No to szybko poszło. A jeśli chodzi o to oko nocy, no to wszystko dzięki oczywiście Mateuszowi. On mi to wszystko pomógł z tym. To jest te wyjście do sanktuarium, fajna brama. I powiem tak, że o co tutaj już jest trochę niebezpiecznie. Mi się już kończy czas tego, więc sobie znowu weźmiemy. Jeśli tutaj, czy tu będzie jakiś potwór? O, już oczywiście jest tam coś już, coś co chce nas, co chcesz nas, może nas zabić. Bierzemy, no ja co ja teraz tego nie mogę wybrać? Spacja. Citril. Bierzemy łuk. I walimy to gówno z daleka. Uuu! To celność coś tam robi.
A ginty szczuru. Czy mam kolejny odcinek nazwać Szczury, Gobliny? Oj, no, wykąpiemy się jak... Wiemy, że koty nie lubią wody, ale sorry, niestety kocie. Przykro mi. Beczka. Ser! Efekt nieznany. A właśnie, jeszcze dowiedziałem się też oczywiście znowu od kolegi, że jak... O, podbijana skrzynia, dobra, weźmiemy to. Że jeśli zjemy coś, co nie wiemy o nim efektu, to możemy odkryć tego efekt. Przypuśćmy, tutaj mamy krąg sera. Zjemy. No i dobra, tutaj to jeszcze nic nie dało niestety, ale... O, szczuru. No, one hit KO. Dobra, idziemy i idziemy dalej. Co tu jest? Ja to taki też ciekawski jestem, że tu wszystko popatrzę, popatrzę, a potem będę tego żałować, ale niestety. No i znowu mi się skończył czar. A to fajne, nawet many nic nie marnuje i nic. Dobra, tutaj coś jest na dole? Nic nie ma. Brama. Szczur. One hit KO, no to już taki słaby nie jestem. Dobra. Jeśli chodzi o odcinki. Poprzedni odcinek nie stawiłem niestety w poniedziałek z tego powodu, że nie miałem internetu w poniedziałek, we wtorek próbowałem wstawić, a coś się nie chciało udać. No i dlatego, o, przed wejściem z kanałów możesz zmienić swoją postać, edytuj rasę, edytuj znak zodiaku, skończenie, nie, wychodzimy z kanałów, ja chcę być kotem, nie chcę zmieniać nic. Jeśli chodzi o odcinek, odcinek trwa 11 minut, to jeszcze nie tak długo. Anvil. Anvil to kowadło jest, więc co tu chcecie? Hrabstwo, horror, nol, kowadło. Dobra, wyszliśmy z kanałów i mamy piękny świat. Naprawdę piękny świat. Nowe zdanie. Czerwona strzałka na twoim kompasie wskazuje drogę do opactwa w Vernon. A jeśli chodzi o to, jeśli mogę mieć taki szczęśliwy głos, no to powiem tak. Nagrywam to w niedzielę, a akurat dzisiaj w kościele była komunia, więc jestem szczęśliwy, happy. Możemy sobie też wziąć jakiś inny czar, bo nie będę też, jak od razu mówiłem, nie będę się specjalizował w czarach, ale czemu nie? Oko strachu. Wystraszenie do poziomu... O, no to cel będzie wystraszony. Zobaczmy, jak to wygląda. Wow. Wystraszymy tą lampę. No raz dziennie, wiecie co, ja tu szczęśliwy jestem, a wy mnie... Dobra, szkoła ma... No to niech będzie coś innego. Flara. Bum. No. Epickie. A to gdzie ten kompas? Chwila, gdzie ten kompas był? O, tutaj. Muszę iść za tym kompasem. Dobra, trochę tego jeszcze kierunku nie rozpoznaję, ale czemu? I schowamy mieczyk, po cholerę ja chodzę z mieczem.
Piękna grafika. O, a to chyba jest to miasto, jak się wchodzi do gry, to jest wtedy takie miasto widać. To idę w dobrym kierunku, bo tutaj widać taki kompas, że trzeba go po środku ekranu, czyli to jest chyba taki dobry. A nie było można jakoś biec? O, Q. No to Q to wieczne bieganie, sobie skorzystamy. Dalej wracając, trochę jeszcze tutaj wezmę, właśnie niech będzie z Team Fortressa, to się powiem. Jeśli chodzi o te poradniki do Team Fortressa, one nie są dla graczy, którzy są mistrzami, że umiecie bardzo dobrze, przypuśćmy, grać spyem. One są dla takich graczy, może obejrzeć każdy, ale są dla graczy stworzonych dlatego, jeśli rozpoczynamy grę, nie wiemy, kim grać, to jest najtrudniejsze pytanie, kim tu grać, czy szpiegiem, 9 klas mamy do wyboru, czyli po prostu ten poradnik pomaga, opisuje każdą klasę szczegółowo, na razie to jest tylko medyk i spy, dobra, jestem już tutaj prawie bliziutko, nie będę wyciągał miecza, bo to, o, cesarskie miasto, więzienie, czyli jestem w więzieniu, czyli pewnie to jest te, o, drewniane drzwi do, o, niech sobie wejdę, dzielnica więzienna, tak długo jak ty i twoi potomkowie będzie, o, będzie płonąć smoczy ogień wieczny, dobra, rozumiem. A dalej wracając. Jest to poradnik bardzo podstawowy, czyli jeśli już jesteście mistrzami, no to oglądać go możecie, ale tak bardzo, bardzo wiele tam się nie nauczycie z tego. Dobra. W poradnikach polowych będziemy właśnie gadać więcej o tym. Dalej wracając, to idziemy znowu przed siebie i już 14 minut jest. No to mamy tak. A znowu ja się nie pamiętam, jak tu się skakało. O, ty, fajnie to wygląda. Po cholera chodzę z tarczą. I mieczem. Wygląda trochę jak elf z Władcy Pierścieni. A jestem kotem, ha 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 ha. A zobaczmy z łukiem. Dwójeczka. No naprawdę, jak wygląda, albo jak elf z Herosa 3. Tylko szkoda, że się nie tak fajnie obrócić. O, to się skacze. Można na przykład jak Legolas. Pff. Dobra, wracając, się nie będę bawił we Władcy Pierścieni. Wracamy do normalnego widoku i idziemy do kolejnej dzielnicy. Hazardziści z całej Cyrodi. Dobra, no to... Strażnik. Słucham cię uważnie. Ty złamałeś prawo. Nie wolno nie można być łucznikiem w ciężkiej zbroi. To była informacja potwierdzona. A to dalej wracając, no to idę znowu cały czas za tym i nie wiem, czy idę dobrze, czy nie, bo trochę nie rozumiem tej mapy. Idę za tym czerwonym wskaźnikiem cały czas i chowam broń. Jestem dobry. Słucham cię uważnie, dobra. Arena... Dobra, to znowu powtórzyli to.
Dobra, idziemy tędy. No jeszcze mogę jeszcze powiedzieć o tym. Jeśli chodzi o Baldura. Serię z Baldur's Gate'a usunąłem, ponieważ dowiedziałem się, że po pierwsze wykorzystywaliśmy bugów i to nie jeden raz. Drugim bugiem było to właśnie, że zamiast wykonać misję z Djinnem, wykonaliśmy ją po prostu, widzieliśmy klona Djinna, przypuśćmy, o, to były te wejście do tego, sobie idziemy, widzimy tutaj jest o Djinn i do niego po prostu poszliśmy. Więc nie będziemy, zagramy może w jedynkę i od jedynki fajnie tak zaczniemy. I mam nadzieję, że znowu nam się on nie sklonuje. O, to trochę się robi straszne. A to może jakaś mapa, byście dali mapę, ja nie wiem, jak to się mapę bierze, mam... Jest jakaś mapa? Premia. O, mogę 10 razy użyć zdolności zwinność? Czy o co chodzi? To ale nie wiem, o co chodzi z tym. Leczenie pomniejszych ran. Szczerze mówiąc, sobie to bardziej wezmę na Citril 3, 4 już coś mamy, a to weźmiemy na Citril 4. A to jest fajne oko. Moje... A gdzie moje oko? Ty. No oko mi zabrali. Gdzie moje oko? O, jest oko nocy. Na piąteczkę. I tak sobie na razie wezmę. Dobra. Idziemy cały czas przed siebie. Nie wiem, czy dobrze idę, czy źle, ale wybaczcie. Na razie w tych grach jeszcze nie opanowałem mapy. Ale chyba dobrze idziemy, bo cały czas idę, idę, idę i... Co odkryłem? Jeśli jesteśmy zbyt wysoko albo zbyt nisko, no co mi wyszło? Witam was bardzo serdecznie po przerwie. Miałem taki malutki wypadek, bo się wyszło mi coś. Nie wiem dlaczego. A dlaczego mi się teraz gra wczytała? Dobra, nie wiem. Będę musiał chyba zmienić trochę ustawienia, bo to możliwe, że przez ustawienia. Ale dobra, no to gdzie my, nie wiem, gdzie tu byliśmy, idziemy znowu. Ja chyba źle wtedy poszłem i teraz będę bardziej, lepiej chyba. Szybciej będzie. No. Przepraszam za kraka, niestety na chama. Chyba coś muszę odinstalować, bo mam prawie całe dyski przepełnione. Ostatnio instalowałem. A to znowu idziemy cały czas za tym czerwonym wskaźnikiem, ale nigdy coś nie możemy dojść. Nie można dojść. I wiem, że trzeba teraz często stosować się do znaków, czyli do szybkich zapisów, bo to naprawdę się przydaje w każdej grze, czy w Gothicu 3, czy w takiego typu grach. A to idziemy cały czas przed siebie. O, nawet chyba tutaj byliśmy. Przed chwilą tu byliśmy i tu właśnie był krak. Czy jak to się nazywa? Crash. O.
Nie wyciągaj miecz jak tamten strażnik przy bramie, tylko właśnie tutaj. O, orkowie posiadają specjalną moc szału bojowego, która tymczasowo zwiększa ich siłę, kondycję i zdrowie, zmniejszając jednocześnie zwinność, czyli typowo. Dobra, ile tu można iść? Tu przecież mamy jeszcze jakąś otchłań zamknąć, a pytanie, jak mamy zamknąć otchłań, jak ten kot taki wolny jest. A właśnie, podobno... Fajnie mam, kot może spadać sobie, podobno jest odporny na upadek też. No, przybliżmy sobie, oddalmy sobie kota, który wygląda jak elf z Władcy Pierścieni. Hop. Ty, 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 ty. To idziemy przed siebie. Taki nawet fajny wygląd to ma. Trochę przypomina Felina z Forstory. Albo Felinkę bardziej, Felinkę. Dobra. Idziemy cały czas przed siebie, przed siebie, przed siebie. O, znaleziono nowe miejsce. WIE. Abyście pomogli mi, gdzie ja mam tutaj iść w końcu. A, zapisać grę trzeba. Gospoda Wałwet. No to chyba dobrze idziemy. Sobie jeszcze muszę instrukcję poczytać, bo tutaj właściwie też takie znaczki się pojawiają. Oje, burza jest, burza. Ja nie lubię deszczu, jestem kotem przecież. Dobrze, że on nie miał, czy teraz i mówi, ja nie lubię deszczu, dobra. A to wygląda, no to ruiny. Ja się boję, bo to jeszcze ktoś zaatakuje mnie. Ile można iść? Albo ja pewnie źle poszłem, jak znam moje szczęście. No to znowu tutaj idziemy, no to... Dobra, ten odcinek to będzie bardziej na chodzeniu, na tym jak ja gadam, na tym jak się uczę. Jeśli ktoś by wiedział, co tutaj robić, albo co mam, jeśli będą, przypuśćmy, jakieś wybory. Oczywiście to też wiem, że Skyrima, że można być wampirem, albo tym drugim wilkołakiem. Jeśli chcecie mi doradzić, to piszcie w komentarzach i dobre, i złe rzeczy, jeśli coś źle zrobiłem. Albo na przykład zagadkę, dlaczego mi się zniszczyła moja ukochana katana. Dobra, idziemy dalej, cały czas idziemy. A, no co ty za zły człowieku. No wyciągaj ty tą broń. Pał. Haha, nie strzela. Haha. Giniesz. Dobra, bierzemy łuk. Bandyto, co ty masz? Sztylet. O, masz może lepszy pancerz, zobaczmy. Weźmiemy sobie jego pancerz. Weźmiemy wszystko jego. Dobra, to jest niedobra rzecz. W końcu coś ciekawszego, bo tu cały czas tylko... Cały czas tutaj coś tylko nie robimy nic. Dobra, futrzany... Gdzie jest pancerz? To chyba jest pancerz, no to tak. Kiry z szorstkiej skóry. No to...
Nie mamy budków. A nie mamy budki. Dobra, nie, mamy lepszy pancerz. Nie mamy tylko budków chyba. Tarczy mamy, spodnie. A nie mieliśmy spodni. Mieliśmy te starocia. Kajdanowe, czy jak to się nazywa? Dobra, muszę coś jeszcze zjeść. Co pijemy? Niam, niam, niam. 8 pancerza mamy, zapisujemy grę, idziemy dalej. Tutaj trzeba się trochę bać, bo tutaj widać, że są strażnicy, że nie strażnicy, tylko ci bandyci. Jak w średniowiecznej krainie. A powiem tak, grafika jak na 2006 rok to jest naprawdę dobra. Ja to naprawdę kiedyś myślałem, że jak byłem mniejszy, że kiedyś grafika była bardzo słaba, a teraz jest mocna, a to jednak nie jest taka słaba. Ta seria, nie jak to nazwać? Album gier, seria gier, The Elder Scrolls. Naprawdę. Dobra, to cały czas idziemy, idziemy i idziemy. Nie wiem, czy to się opłaciłoby skrócić to, że cały czas idziemy przez tą mapę, ale jak wspomniałem wcześniej, na razie się uczymy. Mam nadzieję, że chwila, udało się, doszliśmy gdzieś. No dlaczego ja to chowam do plecaka? A, bo ja jedynkę klikam. Dobra. A to ty mnie atakujesz, to co, piesku? Nie chciałem cię skrzywdzić, nie bój się. No, gin mi w końcu, no. Widzicie, przez ciebie zostawiłem kałużę krwi, niedobry piesek. Wilcza skóra. A, to był wilk. Wiesz co, mnie to najbardziej dziwi. Dlaczego jak w takich... W Gothicu i właśnie zauważyłem w Oblivionie jest to, że jak jest wilk, okradniemy go ze skóry, dlaczego nadal ma skórę? Dobra, tutaj... To też może być. Trecz drzwi do Fort Popielny. Nie będę jeszcze wchodzić, bo się... Popielny. Idziemy cały czas naprzód. I cały czas naprzód. Cały czas naprzód. Dobra, powiem tak, ja takie gry uwielbiam. Kocham takiego typu gry. Jeśli jeszcze dalej, co tu jeszcze można wspomnieć? No co tu jeszcze można powiedzieć? Naprawdę nie wiem, co jeszcze można powiedzieć. Cały czas chodzimy. A o, wiem, co może się przydać mi, jeśli chcecie powiedzieć. Jeśli znacie jakieś zdolności, które ma Khajiit, no to mi mówcie. Bo wiele rzeczy właśnie, jak odkryłem tutaj, co to odkryłem? Odkryłem ostatnio to, że jak się weźmie tak, to mamy oko nocy, czary, o jakieś premie, nie wiem, o co chodzi z tymi premiami, chyba, chyba te premie od znaków. Flara, no sporo tych rzeczy, powiem tak, że ja i tak tego się pewnie nie nauczę tak od razu, tylko mnie to dziwi. Cały czas tu będziemy musieli iść i iść i iść. No farma Odila. Oko strachu mi się chyba naładowało. Weźmiemy C.
Chyba dobrze idziemy. Najgorsze byłoby to, gdybym się dowiedział, że cały czas się cofam, ale mamy iść... Chwila. Nie, dobrze, dobrze to jest. Idziemy w tym kierunku, ponieważ tamten nawet strażnik gadał, na G jakoś się nazywał. No właśnie, do Vernon, mieliśmy tu iść. A Vernon, taka piękna kraina. No właśnie, i no, jesteśmy. Udało się. No to, jak się udało nam w końcu, bardzo jestem szczęśliwy. Widzicie piękne opactwo, które wygląda jak prawdziwy angielski domek, podwójny. I to już byłby koniec tego odcinka. Do zobaczenia.